Cześć! Chyba już każda redakcja motocyklowa i do tego każdy youtuber powiedział już o nowościach wśród motocykli, które pojawiają się lub już się pojawiły na przyszły sezon. Natomiast ja dzisiaj chciałbym powiedzieć o akcesoriach motocyklowych i o pewnych trendach, które pojawią się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Także czego możemy się spodziewać? Czy będzie rewolucja? Zapraszam na ten materiał. Zacznijmy od kasków motocyklowych. Nowa norma E C dwadzieścia dwa zero sześć spowodowała, że część producentów postanowiła wprowadzić nowe modele. I tak na przykład Schuberth zdecydował się na wprowadzenie modelu Schuberth E dwa. E jeden już nie będzie produkowana, a Schuberth E dwa został wyprodukowany, został zaprojektowany na bazie C pięć, czyli kasku szczękowego, który zos-, pojawił się w ofercie Schuberta w zeszłym sezonie. Nowa skorupa, nowa wentylacja. Myślę, że to będzie bardzo ciekawa opcja dla tych, którzy lubią zjeżdżać z asfaltu albo przynajmniej chcą na takich wyglądać. Shoei również zdecydował się na odświeżenie swojej kolekcji i wprowadza nowy kask Shoei X S P R Pro, czyli kask, który zastąpił X-Spirita trójkę. Myślę, że nie jest to wielka zmiana, rewolucja, raczej lifting X-Spirita trójki, ale w dalszym ciągu nowa wentylacja, kilka zmian, nowe wnętrze i nowy wizjer. To powoduje, że mamy, jeżeli chodzi o sportowy kask klasy premium, bardzo ciekawą opcję, tym bardziej, że ten ka-, kask spełnia oczywiście nową normę E C dwadzieścia dwa zero sześć i do tego jeszcze homologację F I M. Na średniej półce kasków szczękowych pojawia się również nowy kask Caberg Duke. Kask, który już kilka lat jest z nami, natomiast Caberg zdecydował się na odświeżenie tego modelu i wprowadza w dwa tysiące dwudziestym trzecim model Caberg Duke Evo. Czy mamy tutaj ewolucję? Mamy. Te rzeczy, które mnie się akurat nie podobały w tym modelu poprzednim, zostały zmienione, przeprojektowane. Więc po pierwsze mamy, czy będziemy mieć regulację wentylacji na szczęce, będziemy mieć nowy wizjer, e, oczywiście nowe wnętrze i będziemy mieć również nowego pinlocka, bo w starej wersji był pinlock trzydzieści, a w tym momencie pojawi się pinlock Max Vision, czyli raczej będzie to pinlock przynajmniej siedemdziesiąt. Także ciekawa opcja i ciekawa pozycja ze średniej klasy kasków szczękowych. Scorpion również wprowadza nowy model Exo tysiąc czterysta Evo R. E, udrogowiona wersja kasku sportowego z nową normą E C dwadzieścia dwa zero sześć. E, z nowości i z zapowiedzi, które się pojawiły na ostatniej EICMie, to można powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, Arai, japoński producent, zapowiedział, że zostanie odświeżony model Arai Tour X cztery, czyli pojawi się Arai Tour X pięć. Nowy model, E, jeszcze nie wiemy dokładnie, kiedy się pojawi, ale są szanse, że to będzie właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Także w końcu coś dzieje się na rynku kasków również dualowych, adventure'owych, bo dawno tam nic się nie działo. I mam nadzieję, że to, że pojawi się Arai Tour X pięć, Spowoduje, że na przykład Shoei też zdecyduje się na odświeżenie swojego już naprawdę leciwego kasku, ale bardzo dobrej konstrukcji, czyli Shoeia Horneta A D V. Airoh natomiast zapowiedział na EICMie pewien koncept. Zaprezentował kask, który powstał we współpracy ze szwedzką marką Autoliv, a był to kask z poduszką powietrzną. Koncept? Ciekawy pomysł? Na razie oczywiście to prawdopodobnie dalsza przyszłość, ale myślę, że warto przyglądać się, jak będzie rozwijał się ten pomysł. Jeżeli chodzi o bagaż motocyklowy, to widać pewien trend. Producenci bagażu motocyklowego decydują się na rozwijanie kolekcji bagażu miękkiego, natomiast ten bagaż twardy, czyli kufry, czy to z tworzywa, czy aluminiowe, są w mniejszym stopniu rozwijane. Kilka modeli oczywiście się pojawi, kilka pojemności, natomiast moją uwagę przykuł przede wszystkim bagaż miękki. I tak na przy-, na przykład Givi zdecydowało się na rozszerzenie swojej kolekcji sakw miękkich X-Line i pojawi się torba na przykład centralna X L zero osiem, czterdziestolitrowa torba wodoodporna, która jest montowana na stelażach z systemem Monokey. Jeżeli chodzi o hiszpańskiego Shada, to tutaj w zeszłym sezonie dość popularne stały się torby T R czterdzieści, które były montowane na stelażach cztery P. Miękkie torby dość wyjątkowe na rynku, dlatego że to są jedyne torby, e, które spinamy ze stelażem, przekręcamy kluczyk i wtedy nie można ich odrolować, one są spięte ze stelażem bocznym, ale możemy być pewni, że nikt nam nie odro-, nie odroluje i nie dostanie się do środka. I ta kolekcja tych toreb T R od Shada została uzupełniona i będzie uzupełniona w przyszłym sezonie o torbę centralną. O torbę centralną mocowaną oczywiście na stelażach Shada i torbę, w której zmieszczą się dwa kaski. Torba miękka, w której zmieszczą się dwa kaski. Także ciekawa opcja, ciekawa propozycja i mamy już w tym momencie cały bagaż i centralne, i boczne w właśnie tej kolekcji T R. Brytyjska Kriega też postanowiła trochę uzupełnić swoją kolekcję. Oczywiście kolekcja toreb U S i toreb adventure'owych O S zostaje, natomiast zaprezentowała ostatnio Kriega, e, kolekcję Roam, czyli kolekcję toreb i plecaka, które są przeznaczone dla motocyklistów jeżdżących klasycznymi maszynami, którzy szukają takiego klasycznego wyglądu, klasycznego stylu. A więc mamy plecak, torbę na kierownicę i małą rolkę. To jest właśnie kolekcja Roam. W przyszłym sezonie pojawi się również kilka urządzeń elektronicznych z przeznaczeniem dla motocyklistów. Na przykład Sena, czołowy producent interkomów, uzupełnia swoją kolekcję o dwa modele, o Senę pięć R i pięć R Lite. Są to interkomy bluetoothowe, dwukierunkowe, czyli do kontaktu między dwoma osobami, i interkomy, które mają zasięg około siedmiuset metrów. Są to interkomy raczej małych rozmiarów, więc myślę, że niektórym przypadną do gustu. A co najważniejsze, to są interkomy, które będą w miarę tanie, bo ta wersja pięć R Lite, czyli pozbawiona głośników H D, będzie kosztowała około dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Także uzupełnia Sena raczej tą niższą półkę swoich interkomów, ale w tym momencie będzie ich miała prawie dwadzieścia, wliczając oczywiście te uniwersalne urządzenia, więc sam wybór interkomu może być nawet dość kłopotliwy.
Z dedykowanych interkomów to tutaj warto wspomnieć o tym, że pojawia się nowość, czy pojawiła się nowość, czyli interkom dedykowany do kasku Shoei N X R dwa. S R L E X T, bo tak on się nazywa, jest to interkom, który idealnie jest spasowany ze skorupą kasku i ma już technologię mesh. Także myślę, że właściciele N X R dwa powinni o tym wiedzieć. Producent interkomów Cardo też nie próżnuje i wprowadza do swojej oferty nowy interkom model Neo. Będzie to praktycznie parametrami zbliżony interkom do najwyższego modelu, czyli modelu Edge. Nie będzie miał natomiast magnetycznego zapięcia, nie będzie go można ładować podczas jazdy i gwarancja będzie trochę krótsza, bo nie trzy, a dwa lata. Różnic może nie ma dużo i mam wrażenie, że nie jest to jakaś super rewolucja, ale raczej uzupełnienie kolekcji, kolekcji i przekonanie potencjalnych klientów do tego, żeby jednak kupowali najwyższy model Edge, bo różnica w cenie wcale nie jest znowu aż taka duża. To tyle, jeżeli chodzi o elektronikę. Sprawdźmy w takim razie, jak wyglądają nowości na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci w odzieży motocyklowej. Producenci odzieży motocyklowej zdecydują się w przyszłym sezonie głównie na odświeżenie swoich kolekcji. To odświeżenie będzie polegało na wprowadzeniu nowych kolorystyk do obecnych już modeli. Oczywiście część producentów wprowadza nowości, te nowości się pojawią. Myślę, że najwięcej nowości będzie w ofercie Revita. Tam pojawi się na przykład nowy Poseidon, nowy Outback czy nowy Off-Track, czyli odzież turystyczna, ale myślę, że warto też przyjrzeć się kolekcji Urban, w której między innymi pojawia się nowa kurtka letnia Eclipse dwa. I w ogóle cała kolekcja Urban wydaje się dość intrygująca i jest przeznaczona dla tych motocyklistów, którzy głównie jeżdżą po mieście i chcą wyglądać bardziej casualowo. W ofercie Rukki też pojawia się pewna nowość. Myślę, że warto wspomnieć o modelu Rukka Madagaskar, czyli kurtce i spodni wykonanych z kordury. Przypomina praktycznie ten model kurtkę Offlane, która została wycofana z oferty i jest to rozwinięcie tego Offlane'a. Natomiast jest jedna rzecz, która moim zdaniem przybliża Madagaskar do kurtki wręcz idealnej, czyli w-, warstwa wewnętrzna, czyli ten wypinany Gore-Tex, jest z Gore-Tex stretchu i możemy zastosować ten Gore-Tex również na warstwę wierzchnią, czyli na kurtkę. Oprócz tego, że możemy ją wykorzystać jako wpinkę wewnętrzną. Modeka rozszerza swój hit sprzedażowy Panamericana dwa, czyli odzież turystyczną, o dodatkową wersję kolorystyczną. Natomiast, y, swoją kolekcję uzupełnia o całkiem nowy model ze średniej półki cenowej, czyli odzież turystyczną Trohn. Przeglądając kolekcję butów na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, e, wrzuciło mi się w oczy kilka ciekawych modeli. Na przykład Forma wypuszcza taki bardzo wysoki model butów sportowych, czyli Forma Phantom, e, które będą występowały również w wersji perforowanej, czyli Phantom Flow. E, buty ze skóry syntetycznej, ze wstawkami, ze sliderami z tytanowymi, dodatkowo jeszcze system, który zapobiega skręcaniu kostki, także wyglądają naprawdę całkiem ciekawie. Jeżeli chodzi o T C X-a, to tutaj, e, też jest kilka nowości i na przykład pojawi się but, e, z taką technologią, e, która jest technologią dość nową w butach motocyklowych, czyli Gore-Tex Surround.
W tym przypadku te buty mają dość duże otwory w podeszwie, które doprowadzają świeże powietrze do podeszwy, czy raczej do Goreteksu, który jest umieszczony pod naszą stopą. Dzięki temu to wpływa na lepsze oddychanie. Jak to w praktyce będzie wyglądało, no to wszystko zobaczymy, jak te buty pojawią się w sklepie. Jeżeli chodzi jeszcze o kolekcję butów, to myślę, że sporo modeli pojawi się też w ofercie Revita, ale to jak będą zjeżdżały na bieżąco, tak jak w przypadku kurtek i spodni, to mam nadzieję, że wszystkie Wam będę mógł w stanie zaprezentować z bliska. Jeżeli chodzi o dżinsy motocyklowe, to widać pewien trend. Mianowicie producenci chyba dostrzegają, że połączenie dżinsu i kevlaru może to tanie rozwiązanie, ale niekoniecznie najlepsze i takie, które poszukują klienci. Dlatego coraz więcej pojawia się dżinsów tak zwanych single layer, czyli z jednej warstwy. I tutaj na przykład dość mocno rozszerza swoją kolekcję Trilobite, który raczej był znany z jeansów, które były podszywane kevlarem. W tym momencie pojawiają się również jeansy jednowarstwowe. Także widać pewien trend i myślę, że z czasem, za kilka lat, spodnie, które będą podszywane kevlarem, przejdą do lamusa, bo jednak liczy się zdecydowanie dla klientów komfort i bezpieczeństwo. W tym materiale wybrałem tylko kilka nowości, które przykuły moją uwagę. Tych nowości będzie oczywiście znacznie więcej. Rewolucji nie dostrzegam, ale oddech świeżości nadchodzi, także sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci na pewno będzie ciekawy. Dajcie znać w komentarzach, które z nowości chcielibyście zobaczyć na moim kanale, na które czekacie najbardziej. Ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.